P dziewięćdziesiąt Chopper to naprawdę bardzo ładny skin za ponad dziesięć złotych, także dwadzieścia łapek w górę musicie wbić, dowolny komentarz oraz subskrypcja wraz z dzwonkiem. Życzę wam powodzenia. Darmowe skiny za wykonywanie prostych questów to jedna z wielu rzeczy, które oferuje wam strona PIRATESWAP. Służy ona do kupowania oraz wymieniania waszych skinów. Na stronie znajdują się również konkursy z ciekawymi nagrodami. Do tego wszystkiego mam dla was kod promocyjny lipilek, który daje wam aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Nie czekaj, działaj, link oczywiście znajdziesz w opisie. Dobra, konkursik zapowiedziany. Jeżeli udało wam się wbić w poprzednim filmie łapki w górę, to widzicie teraz wyniki, jeśli nie, to nie. A my lecimy już z tematem, ponieważ mamy sto siedemdziesiąt jeden dolarów, które udało nam się zrobić z pięćdziesięciu złotych, czyli z dziesięciu dolarów tak naprawdę. Ostatnie openingi na Casehugu były naprawdę mocne, więc myślę, że będziemy mogli sobie zacząć z grubej rury, ryzykując naprawdę sporo, ponieważ robimy bitwę za sto trzydzieści sześć dolarów. Nie wiem, jak to się skończy. pięć skrzynek Classic Monkey, tych, które pomagały mi farmić profit, który widzicie. Mam nadzieję, że uda mi się to wygrać, mimo tego, że leci teraz wow, ale grubo teraz poleciało. Desert Eagle, bonusowa rolka. Ja aktualnie dziewięćdziesiąt dwa dolce. Bot trafia bonusową rolkę, w której dostaje M K za sto dwadzieścia pięć, więc przewagę tracę. Przewagę tracę, ale mam nadzieję, że jeszcze będę w stanie ją jakoś nadrobić. Błagam. trzydzieści sześć dolarów, nie nadrobię tego. pięćset czternaście dolców wyleciało z tej oto skrzyni, moi drodzy. pięćset czternaście dolarów wypadło nam z Monkey Business, tak się nazywa ta skrzynka, nie Monkey Classic. No niestety, niestety, chciałem zrobić mocny początek, żeby poczuć już ulgę w tym odcinku i pomysł był genialny, bo naprawdę start był fenomenalny, ale niestety mi się nie udało, także będziemy musieli posłużyć się cashbackami. Cashbackami, które możecie sobie odebrać na stronie. W momencie, kiedy wydajecie sobie jakąś kasę, jeden procent waszych wydatków się tutaj odkłada i możecie sobie go odebrać tak naprawdę w dowolnym momencie, kiedy chcecie. Kiedy będziecie potrzebowali jakiejś dodatkowej kasy, wtedy będziecie mogli sobie odbierać bonus. No ja przynajmniej tak właśnie robię. Jakieś darmowe skrzynki w ogóle mam do otworzenia i mam ich mnóstwo, bo już tego nafarmiłem bardzo, ale to bardzo dużo. Jeżeli chodzi o te darmowe skrzynki, to są one no w ogromnych ilościach u mnie do otworzenia. Poziom emeraldowy możemy otworzyć z racji tego, że siedemdziesiąty poziom mam, więc tutaj na pewno też jakaś kaska mi wypadnie. A W P Adheris to jest bardzo dobry skin, który ogólnie będzie można później wypłacić. E, teraz tak, moi drodzy, kolejna rzecz, co chcemy otworzyć? Kolejne poziomy, Platinum. Zobaczymy, co uda nam się tutaj wydropić w tym wszystkim. No jest sporo skrzynek do otworzenia na Casehugu, które są darmowe, więc warto sobie to robić. Jeżeli ktoś tego nie robi, ja na przykład tego nie robiłem, bo kompletnie o tym nie myślałem, no i postanowiłem sobie to zrobić w najlepszym momencie, kiedy potrzebuję tej kasy. No ale udało mi się wyfarmić ile? dwadzieścia dolarów z tego? Z bonusu, cashbacku. Tu mi się dużo udało wyciągnąć. No jeżeli chodzi o darmowe skrzynki, no to jest średnio. No ale dobra, sześćdziesiąt jeden dolarów Dalej posiadamy. To będzie kolejna bitwa, którą będziemy musieli zrobić i będzie ona znowu składała się z tych oto skrzynek. To będą najlepsze skrzynki, jakie tylko możecie otwierać i myślę, że tak sobie tutaj zrobimy. O, cztery osoby. Zobaczmy, zobaczmy. Myślę, że tutaj proficik powinien się pojawić. Liczymy na to, że wypadnie bonusowa rolka i nas uratuje. Pierwsze co leci to bonusowa rolka, więc jest bardzo dobrze. Koska? No, może koska nie, ale start bardzo dobry, czternaście dolarów. No nie jest fenomenalny to start, nie jest to taki fenomenalny start. Teraz dużo lepszy skin, bo dziesięć dolców kolejne, więc zaczynamy tą bitwę naprawdę dobrze. Liczę na to, że uda mi się ją wygrać. Jeżeli uda mi się ją wygrać, to naprawdę te skrzynki będą magiczne. One pozwoliły mi zrobić tak duży profit w poprzednim odcinku z Casehuga. Koniecznie zapraszam was do tego materiału, zobaczcie i sami ocencie, piszcie komy, koniecznie co o tym sądzicie, no bo uważam, że te skrzynki na tym evencie są zdecydowaną topką. Zobaczcie, jaki jest koszt bitwy, a ile aktualnie sam wydropiłem ja. Do tego oczywiście wszyscy teammateci, którzy dropią te skiny tutaj dla mnie. Mam nadzieję, że one będą dla mnie w tym starciu. Musi już też tak być. Dwie skrzynki do końca. Ja jeszcze dostaję kolejnego skina. Tu chłopaki po pięć dolców, więc to wszystko oczywiście trafia do mnie. I tak też się dzieje bardzo dobrze. osiemdziesiąt dziewięć dolarów udaje nam się wyciągnąć z tej bitwy. No i tym sposobem wychodzimy na prostą. Pierwsze moje zagranie na kilka tych skrzynek Monkey Business no było dość odważne, dlatego teraz trzeba to nadrobić, więc myślę, że polecimy sobie raz jeszcze z tą bitwą i wrzucimy sobie jedną taką. czterdzieści jeden dolarów, tyle będzie nas kosztowała ta bitewka. Zobaczymy, jaki przebieg, przebieg będzie ona miała. I dziewięćdziesiąt cztery. I tutaj chyba polecimy all-in. Ostatnio naprawdę spoko mi się robi te bitwy, bo no oddają, oddają, więc myślę, że będzie można polecieć po prostu sobie all-in w tym, w tej ostatniej rundzie, no i zobaczymy, czy będzie warto. Na samym końcu jest skrzynia z dwadzieścia siedem dolców i liczę tam na bonus rolkę, bo tylko tak mogę to wygrać. Nie ma, nie ma innej szansy. No bonus rolka wypadła, ale nie dla mnie. Royal Paladin, no to podkręci tylko profit dla bota, fine. Bonus rolki nie mam, więc wygranej też nie będę miał. Poker jeszcze tutaj skombekował tą bitewkę. Dobra, dziewięćdziesiąt cztery dolary. Tyle posiadamy aktualnie w balansie, więc zróbmy sobie pięć do dziewięćdziesiąt cztery. No trochę nam brakuje. Tego cashbacku nie mogę odebrać, bo minimum dwa dolary możecie sobie odbierać, więc po prostu usuńmy jedną tą skrzynkę i zrobimy sobie all in. No i zobaczymy, czy uda nam się wygrać. Jeżeli uda mi się kliknąć bonusową rolkę, to wygram, ale jeżeli nie, to będę miał naprawdę ciężko. siedem dolarów to jest pierwszy skin, który dropi bot fine. Niesamowite. Mam nadzieję, że pójdzie dobrze i opłaci mi się to, co zaryzykowałem, chociaż jak na razie profit z tych skrzynek jest tragiczny. Dobra, zobaczmy co teraz, zobaczmy co teraz. Jest źle. Nie ma jeszcze tragedii, ale no nie widzę tego. trzydzieści osiem dolców, teraz musiałbym trafić naprawdę mocny skin. Nie trafiam, sto sześćdziesiąt dolarów to profit, którego niestety ja nie uświadczę. Ja niestety tego profitu nie uświadczę. cztery i pół dolara, czyli jakieś dwadzieścia złotych. Tyle aktualnie mamy na Casehugu. I co mogę zrobić z takim balansem? Czy mogę się jeszcze odkuć? Oczywiście, że mogę się jeszcze odkuć i właśnie dlatego spróbujemy to zrobić. trzy siedemdziesiąt.
No, powiedzmy, że zagramy sobie w underdogu. Bitwa z botami. Chcemy wydropić jak najmniej kaski, więc ten bizon na pewno będzie spoko. Okej, no tu są jeszcze słabsze skiny, ale no teraz średnio, teraz bardzo średnio. No raczej tego nie wygram też. Jeden dolarek, tyle trzeba było wydropić, żeby dwanaście zyskać. Jakby trzy w ogóle skrzyneczki za trzy siedemdziesiąt pięć dają dwanaście dolarów. No ewidentnie są to najlepsze skrzynki, potrzebujecie tylko trochę szczęścia, tak jak ja miałem w poprzednim materiale. No i jak widzicie, możecie z nich zrobić naprawdę spory profit. Monk Mode i e, Caliber, jest to naprawdę bardzo dobra skrzynka. Dzięki wam bardzo za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych filmach. Pamiętajcie o pozostawieniu łapek w górę. Siemanko, cześć.